Witam, witam. O, chciałem sprawdzić, czy się nagrywa. Siemaneczko, witam was serdecznie. Wracam do Lola po jakimś roku przerwy. Zobaczymy, jak sobie poradzę.
Witaj w Summoner's Rift.
Gramy w ciemno, ale udało mi się uzyskać topa. To najważniejsze.
trzydzieści sekund do pojawienia się stworów.
Mam nadzieję, że nie będę miał lagów. A tu nowa mapka. Czemu ten, właśnie, ten totem właśnie był tak długo? Może to przez aktualizację. Właśnie widziałem nową mapkę. W sumie nie wiem, czemu, czemu ma to służyć, ale dobra. Mi to tam nie przeszkadza.
Pojawiły się stwory.
Ale tam za dużo pingują. A, tu są te smoki, no. Kurde, jakbym Nervariena nie oglądał, to bym mówił, co tu się dzieje, co nie? A jak już coś wiem, no to nie jestem taki zielony. Kogo mam na dżungli, bo Warwicka. A. Wyszło się przez rok z refleksu. Co tam spamują? Jakbyście się pytali, co to tak w tle tak szumi, to wentylatorek w komputerku, żeby się nie przegrzał. O, mocny, bije, bije. A w sumie będę musiał trochę uważać, bo ping się już zwiększa. Drastycznie. Przez pierwszą połowę dnia internet był idealny, a teraz y, taka lipa jest.
Pierwsza krew.
No ej, chodź mi tutaj. Jak tak cały czas będzie, to po prostu to wytnę.
Sojusznik pokonany.
I tak nie wygrasz ze mną, panie Jax, jeśli będę miał normalny ping. No chodź tu, no ja nie mogę. Chyba będę musiał to przyciąć. Tak, sześć, sześć, sześć.
O nie, W W chce na mnie zapolować. Poczekamy chwilkę.
Przeciwnik pokonany.
Co za paskudny ping, no. O, tu jest pan W W.
Sojusznik pokonany.
Co to za animacje postawienia totemu?
Dwa trupy w drużynie przeciwnej.
Takie nowości, że ja nie mogę.
Sojusznik pokonany.
No, gdzie ten nasz masterek się tam pchał? Kurde, co za spam.
Koniec serii.
Nie wiedziałem, że tyle rozmów dzisiaj na czacie będzie. Jak chcecie, żebym zrobił jakiś opening na święta za skrzyneczek, bo teraz będę grał dużo w lola i pewnie zdobędę kilka, to możecie pisać, to zrobimy sobie taki openingek. Zginie?
Udało ci się zabić wroga.
Zginie!
Przeciwnik pokonany.
Dobra, my to uciekamy, bo Warwick gdzieś tutaj jest. Mam nadzieję, że nie zginiemy. Ale to było dobre, no. It's the wow wow. <laughs> Jak to w brązowych myślach było. Przecież mówiłem, że jak będę miał normalny ping, no to będzie to luzik przecież. Dobra, zobaczmy, co się dzieje u innych. Patrzcie, jakie place'y.
Pokonany.
Właśnie, ja ogółem, yy, znaczy w sumie ogarniam tego nowego champa, tylko że ja nim nie umiem grać właśnie. Bo wy-, wylosowałem go na Aramie i nie umiałem nim grać. I byłem smutny, bo myślałem, że już kompletnie nie umiem grać. <laughs> Nie patrzcie na moją straszną farmę. Ja po prostu gram jak... Tak po prostu, żeby nie fidować. Ja po prostu gram, żeby nie fidować. W sumie W W był na bocie, chyba że... No nie ma w sumie takich dżunglerów e, z teleportem, a czy może tacy są, ale ja takich nie widziałem. Gdzie? Nie idziesz mi się teleportować, walczysz ze mną. Nie ma, panie, uciekania. Ja cię tu muszę zbić zaraz, co ty sobie myślisz? Tak, mam nadzieję, że W W nie przyjdzie, ale coś mam takie przeczucie, że W W może przyjść.
Przeciwnik pokonany. Sojusznik pokonany.
Kurde, muszę patrzeć na tą mapę, gdzie jest W W. Ja myślę, że ten W W gdzieś tutaj jest.
Seryjny zabójca.
No w sumie Ignite za jakieś trzydzieści seconds. dwadzieścia seconds. Proszę Jax, nie odchodź, bo ja potrzebuję Ignite'cika. A, W W tutaj jest. Tu jest W W.
Pustoszenie!
No nie mam flesza, szkoda. Panie, chodź, chodź, chodź. Bo, bo ja po prostu nie chcę zginąć, co nie? Chyba że się mnie przewidziało i tam nie ma W W. Ale on tam musi być, skoro Jax robi takie zagrania. Ja po prostu go przypadkiem zobaczyłem, ale fajnie, że go zobaczyłem. Jax tu na mnie czeka. No dobra! Walimy pana na pyrkę. Czemu tu nie ma Warwicka? Jest Warwick! Ale czy mnie zabije? Chyba tak. No idź tu.
Koniec serii.
Nie do powstrzymania.
Ale Jaximus nie otrzymał asysty. Mogłem szybciej iść, to bym może zdążył. <laughs> Mój błąd, ale dobra, spoko. Nie jest tak źle, bo nasz Jax nie ma nawet asysty.
Przeciwnik pokonany.
I to mnie bardzo cieszy. W sumie mogłem jeszcze trochę poczekać, ale ja jestem taki chciwy na te kile. W sumie nie wiem po co, czemu ja idę pod ten item akurat, ale niech będzie.
Szybciej już nie potrafię.
Nie, po prostu często idę właśnie pod A P, jak idę Malphitem.
Pokonany.
Ej, no nie mów ta, że... No nie, pan Jimmy tutaj fiduje. O, jak będzie to przegrana gierka, no to się wkurzę, jeśli pan G będzie nadal fidował.
Dominacja. Seryjny zabójca.
O, pan Warwick jest na midzie już.
Koniec.
Widzę, że pan Warwick ogarnia w miarę. Pewnie jakiś brąz jeden. Nie mam ulta. Kurde, bym na tego ulta poczekał.
Krzywdzić!
Chyba że pan W W tu idzie, ale...
Udało ci się zabić wroga. Przeciwnik pokonany. Dwa trupy.
Pewnie ma teleporta Jax. Kurde, ale... Zmagają się podniebne wiatry. Kurde. To jakieś właśnie nie wiem, o co chodzi z tym, ale... A, też y, widziałem, że pada deszcz w lolu. Nie wiem, czy te... To chyba nic nie robi te wiatry, co nie? Nic chyba nie robią, albo może widoczność y, tak, no... Zaślepiłem, że tak powiem. W sumie czy... Nie wiem, po co w sumie użyłem tą y, potkę. Panie, ja cię znowu zabiję.
Udało ci się zabić wroga.
O!
Zostałeś pokonany.
Ale było blisko.
Pustoszenie.
Uuu. Teraz sobie pójdziemy pod, pod, pod.
Sojusznik pokonany.
W sumie, yy, dobrze, pójdziemy sobie pod to. Tak ogółem jeszcze nie ma takiego czegoś, żeby sobie włączyć śnieżek.
Przeciwnik pokonany. Bosko. Koniec serii.
O, nie ma tutaj jeszcze tego.
Opancerzenie wieży za chwilę zniknie.
W sumie nawet nie wiem, czy w tym roku Riot doda takie coś, żeby tu włączyć sobie śnieżek.
Koniec serii.
Ale w sumie już jest tego. Yy, jest yy, grudzień, więc powinno być już takie coś. Bo w tamtym roku chyba było, jak się nie mylę. Dobra, ten... A, bo ja mam ten item yy, z okazji dziesięciolecia, dlatego on takie animacje wydaje. Mówię, o co chodzi? I tam W W nie było? I to wiatr mnie zmylił. Lola. Chyba że W W się gdzieś tu chowa. Chodź.
Legenda.
Gdzie jest Warwick?
Sojusznik pokonany.
Muszę wyczaić, gdzie jest Warwick.
Dwa trupy w drużynie przeciwnej. Zniszczono twoją wieżę.
Tam jest Yasuo. O kurde, co to za wyzwiska. No nieładnie, chyba prezencików pod świę- na święta nie będzie. Pod choineczkę, co? Aby się chciało dostać jakiegoś skinka, co nie? Aby się chciało jakiegoś skinka dostać. Patrzcie, idzie W W.
A ty co zrobiłeś właśnie?
Przeciwnik pokonany.
Hmm. Miał być mój, ale dobra. Kurde, znowu lagi? Jax już się poszedł schować, także to już bez sensu. W sumie, nie, mam Ignite'a. Ale teraz wiem, że będziemy na spokojnie, tylko ja i on. Kurde. Ja też musi
Koniec serii.
ten ping mi taki duży tutaj latać. No, wyjdź mi z tego, bo ja mam taki duży ping.
Udało ci się zabić wroga.
Dobra.
Przeciwnik pokonany.
Teraz ogarniemy sobie tą wieżyczkę. W sumie nawet nie trzeba było Ignite'a, ale ja po prostu chciałem tak na ostro go załatwić. Bo po co przedłużać grę? Trzeba wieżyczkę zgarnąć. Czyżby ktoś tutaj szedł? Czy po prostu to animacja totemu znowu? Ej, serio, te animacje totemu <laughs> mnie przerażają po prostu.
Przeciwnik pokonany. Drużyna zniszczyła wieżę.
No i czemu? Nawet nie pomogłem zniszczyć wieży. No jak ja tego Riota nienawidzę za to. Patrzcie, W W jeszcze nie żyje.
Seryjny zabójca.
U, gierka trwa już tyle. A jakbym zrobił... Y... Ty nie, spoko w sumie. Y, co? Czekaj, czekaj, czekaj. To jest dwa tysiące siedemset. O. Mm.
Legenda.
A dobra, idziemy po tą lodową rękawicę sobie. O, pan Yasuo idzie mi tego zniszczyć topa? O, ty, ja ci dam. Z Jaxem, proszę, kurde, jaka ekipa tutaj idzie. Ja już nie zdążę. Ja ogółem gram bez teleporta przeważnie, ponieważ ja lubię się bawić z Ignite'em. Chyba już nie zdążę się schować. Ja już walić to schowanie. Chciałem się tu schować i ich zaskoczyć. Wasagi.
Pustoszenie.
A ty co mi tu kradniesz?
Kurde, ja niechcący ulta użyłem, bo to wszystko przez te lagi. Ej, bez, bez sensu.
Legenda.
Ja nie mogę, to wszystko przez te lagi niechcący użyłem tego. Ale fajnie, że... Y, co, G jest legendą? Nie wiem, ale... Y, chodzi mi o to, że po prostu... Myślałem, że przegramy w sumie. A to chciałem powiedzieć? Już kurde nie wiem. A, że przez lagi ulta chyba użyłem. Kurde, przez lagi użyłem ulta, no. Możecie pisać w komentarzach też, kim mógłbym zagrać.
Twoja drużyna zniszczyła wieżę.
Dajesz, panie. Kurde, mam dziesięć sekund do ulta. To ja tak, to by było fajne, jakby ta mgła y, na przykład dawała jakieś te ba, y, te nerfy jakieś y, umiejętnością na przykład, co nie? To byłoby fajnie. To byłoby fajnie, gdybym też nie zginął teraz. Elo. A, elo.
Wroga. Seryjny zabójca.
Dobra, teraz trzeba tą wieżyczkę zwalić, chyba że... Nie, w sumie my się zajmiemy topikiem. Ale nie, w sumie na razie pójdziemy do bazy. I chcielibyśmy sobie kupić to...
Sojusznik pokonany.
W sumie? W sumie dobra.
Legenda. Koniec serii.
Szybciej już nie potrafię.
Nie, w sumie mogę iść tu, w sumie mogę iść tu, ale pójdziemy sobie na topika. Ogółem mało działam tego. Gdziekolwiek, jak widzicie, tylko topik, topik. Ale ja po prostu gram sobie na takim luzie, bo dopiero powracam do tego lola.
Spustoszenie.
Na ten sezon, teraz co będzie po tym, bo już się chyba skończył, to sobie zamierzam wbić jakąś dobrą dywizję. Nie wiem, ja myślę, że y, gold jest u mnie możliwy, nawet jedynka. Coś tam pamiętam, że chyba trzeba grać y, albo wygrać jedną gierkę dziennie, żeby nie spać, nie spaść z golda. I to piątki także. Tak mi się wydaje, chociaż nie wiem, czy się to raz to zmieniło. Ale teraz będę miał więcej czasu właśnie, żeby sobie y, takie coś porobić, pograć. Tak kiedyś. Kiedyś nie byłem taki dobry. Oni się tam biją, ale...
Nie do powstrzymania.
Ja myślałem, że ktoś przeszedł przez ścianę. Myślałem, że to jest ten. Eee...
Sojusznik pokonany.
No i idź wieża. No nie mam czasu.
Przeciwnik pokonany. Dominacja.
Jaki damage.
Dwa trupy.
Ja to zbiję? O! <laughs> Czyli zbiłem, można powiedzieć.
Zwycięstwo!
A fajnie jakbym tak zbił i dopiero, co nie? By się pojawiło yy, o tym, że się poddali. I w sumie ta gierka nie była aż taka długa. Tak jak się spodziewałem. Proszę. W sumie nie wiem kogo tam. Ja tam rzadko daję, jak y, ktoś fajnie gra, czy tam się komunikuje. Także to by było na tyle w tej gierce. Trzymajcie się do następnych. Siemanko!